Cześć. Dzisiaj będzie o prawdzie i rzeczywistości w komunikowaniu się, w tym, co widzimy i co słyszymy. No i jak zwykle będzie to tylko zarys tematu, aby zwrócić Waszą uwagę na to, żeby wywołać w Was taką ciekawość do obserwacji tego schematu. Chcę Wam powiedzieć o tym, ponieważ coraz gorzej się dzieje w społeczeństwie. Jest społeczeństwo coraz bardziej oszukiwane, oszukujemy coraz bardziej też samych siebie. No, jesteśmy oszukiwani przez cwaniaków, obiecywaczy, no i dzieje się to w życiu prywatnym i w biznesie. No, oszukujemy samych siebie na co dzień, ponieważ no jak siebie widzimy, tak? No i jaką mamy opinię na swój temat. No i jedni przeceniają siebie, mają za duże ego, mają też tak zwany efekt Krugera-Dunninga, no a inni bardzo mocno siebie nie akceptują i bardzo mocno zaniżają swoją wartość. No i prawdopodobnie wynika to z porównywania siebie do innych. No jest też taki przykład na temat biednych i bogatych, że biedni nie lubią osób przedsiębiorczych, potocznie nazywanych bogatymi, ponieważ ci bogaci radzą sobie i biedni porównują siebie do nich, no i wtedy czują się gorsi i może wymyślili wtedy sobie taki mit, że te pieniądze jednak szczęścia nie dają, no a my musimy niestety pozwolić im żyć w tej pułapce, ich wybór. Więc próbuję to zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, że na myśl mi przychodzi też jedno, że ludzie nie myślą i nie analizują za bardzo tego, co widzą i co słyszą i za bardzo są łatwowierni. Dlatego są nabijani w butelkę, no bo to, co widzimy, to jest jedno, a to, co jest prawdą, no to drugie. Czyli to, co widzimy i słyszymy, nie zawsze jest prawdą. No co, jest wielu takich hipokrytów i udawaczy, oszustów, manipulatorów, którzy kłamią celowo, aby sterować ludźmi w celu osiągnięcia korzyści. Więc to, co widzisz u danej osoby, to przeważnie jest to, co ta osoba chce pokazać. Wiele osób musi kłamać i obiecywać, ponieważ chcą przetrwać w biznesie i w życiu. Robi to, aby ułatwić dla siebie dostęp do Twoich pieniędzy i musi grać pod publikę. Niestety, Ty jesteś owijany, my w sumie jesteśmy owijani wokół palca Jak to wygląda? No, tacy obiecywacze bardzo dobrze brzmią, ale nie są szczerzy, udają kogoś, kim nie są, w celu osiągnięcia korzyści, no i trzeba ich unikać, no ale musisz wiedzieć, jak to zrobić. No i z tego, co widzisz i słyszysz, powstaje taki w głowie obraz pod tytułem wydaje mi się, czyli to taka twoja narracja, opowieść, ale nieprawda. No, dla każdego z nas też różne definicje mają różne znaczenie. Na przykład znak stop dla każdego z nas znaczy bardzo podobnie, czyli wiemy, że mamy się zatrzymać, ale nie mówi nam gdzie konkretnie, żeby to było poprawnie. Czyli no na pewno przed tym znakiem, tak? Co tam dalej można takiego? O, na przykład to samo dotyczy też kolorów, tak? Czerwony, niebieski, dla każdego ma inne odcienie. Jeden będzie miał blady, drugi intensywny, inny jeszcze bardziej, nie wiem, czy mogę tak nazwać, soczysty, soczystą czerwień. No i tak można znajdować dużo przykładów, jak interpretacja słów, takich jak bezpieczeństwo, co to znaczy dom dla kogo, co to znaczy firma, samochód, wakacje, obiad, ćwiczyć, czytać, być w zdrowiu. No, dla każdego te słowa mają inne znaczenie, jak porozmawiamy o tym głębiej. Rozumiem to mniej więcej, co osoba do nas mówi i co ona ma na myśli, no ale każdy z nas jest inny i ma inny obraz tego, no bo patrzymy ze swojej perspektywy, z tego, jakie mamy doświadczenia, jakie mamy przekonania względem tego, co słyszymy. No i co tam dalej jeszcze? No i jest jeszcze taka ciekawostka, że nie zawsze osoba, która do nas coś mówi, ma to dokładnie samo na myśli, co do nas mówi i chce nam przekazać. Jedne osoby chcą też nam opisać coś bardzo szczerze, najdokładniej jak to tylko się da, ale im to nie wychodzi. Dlaczego? Ponieważ to my, to osoby słuchające, nie zawsze mają intencję dobrą, żeby to zrozumieć. Są też osoby, co poprzez komunikację nas oszukują i robią to celowo. Pokazują nam coś, co nie jest prawdą, ale jest tylko złudzeniem i ma na celu pokazać jakiś fałszywy obraz rzeczywistości, aby wywołać w nas zamierzone reakcje. No i jest to taka forma manipulacji, na przykład takie zdjęcie czy jakiś film ma w nas wywołać dane złudzenie i inne niż jest w rzeczywistości. No słowa są też G warte.
Każdy może mówić i pisać, obiecywać wszystko, bo to tylko słowa. I jest też takie fajne powiedzenie, że krowa, która dużo muczy, mało mleka daje. Co ty możesz z tym wszystkim zrobić? Możecie myśleć nad tym, co widzicie i co słyszycie i poddawać to wątpliwości i zadawać sobie proste takie pytania, czy to, co widzę i co słyszę, i co ta osoba, która coś publikuje, pokazuje, chce w nas wywołać. Jaka jest prawda i czy te podawane nam informacje są autentyczne. Poszukujcie prawdy, a nie tego, co jest wygodne i dobrze brzmiące. No i zastanawiajcie się, jak można to zweryfikować. No niestety jest taka pułapka, że to, co będziesz myśleć, będzie jedynie twoją opinią i albo będzie pasowało do ciebie, do twojej osoby, twoich przekonań, do twojego charakteru lub nie. No i nie będziesz umiał tego zweryfikować, bo dodatkowo mogą zniekształcić u ciebie to emocje w zależności od tego, czy tą osobę, którą obserwujesz i analizujesz, będziesz lubił lub nie. No i co? No i by było to na tyle. No to tak w skrócie. Mam nadzieję, że wywoła w Was to taką potrzebę obserwacji i myślenia nad tym, co się dzieje w życiu, co widzicie, co słyszycie. No i że to, co widać i słychać, to jedno, a prawda to co innego. No i co? Życzę dla Was powodzenia w obserwowaniu i w doświadczaniu. Pozdrawiam, KRISOFF, konsultacje.pl. Na razie, cześć.